Proszę Państwa, no same dobrodziejstwa przynosi nam wojna na górze między bezpieczniackimi watachami. Militaryści w ogóle mają takie porzekadło: korzystajcie z wojny, bo pokój będzie straszny. No i rzeczywiście, gdyby nie ta wojna na górze zapoczątkowana, przypominam, takim lekkomyślnym i chyba nieprzemyślanym, jak dzisiaj się okazuje, zatrzymaniem generała Czempińskiego, gdyby nie ta wojna na górze, to byśmy, kto wie, czy by krakowscy eksperci mogli odczytać to, co przecież nie mo- czego przecież nie mogli odczytać przez dwa lata. A teraz, proszę bardzo, w mgnieniu oka odczytali słowa nieczytelne do tej pory, z których wynika, że te słowa, te wypowiedzi przypisywane generałowi Błasikowi, który tam miał się po pijanemu awanturować w kokpicie i wygrażać pistoletem tym pilotom i krzykiem ląduj dziadu, ich tam y, naciskać psychicznie, okazało się, że to nie generał Błasik, że to drugi pilot. No i w tej sytuacji okazało się, że nie ma żadnego dowodu, że generał Błasik w ogóle był w kokpicie. Tymczasem, jak pamiętamy wszyscy, na obecności generała Błasika w kokpicie i na tych jego naciskach i pogróżkach została zbudowana cała teoria katastrofy smoleńskiej. No i teraz prokuratura niezależna, która tam przeżyła moment kotłowaniny takiej, pan prokurator Seremet, pan prokurator Parulski, teraz widocznie jakieś siły wyższe wzięły ich obydwu za łeb i kazały usiąść obok siebie na konferencji prasowej, na, podczas której pan prokurator Seremet z miedzianym czołem żyrował te krętactwa pana prokuratora Szeląga, który nie potrafił odpowiedzieć na najprostsze pytanie dziennikarzy. W takim razie, co tam, kto siedział w tym kokpicie i dlaczego do tej pory wszyscy opowiadali o generale Błasiku. No ale trudno za zbyt wiele wymagać od prokuratorów wojskowych, czy w ogóle od prokuratorów. Jak wiadomo, prokuratura jest niezależna, więc no, musi, że tak powiem, jest w cęgach reżimu, tak jak my wszyscy. W związku z tym no, jesteśmy tu wyrozumiali, ale nie o to przede wszystkim chodzi, tylko o to, że jeszcze tego samego dnia musiały pójść do konfidentów w mediach i do autorytetów moralnych i do salonu stosowne dyrektywy, bo od tamtej pory wszyscy śpiewają z jednego klucza. Tak jak przedtem, jak powiadam, cała teoria katastrofy smoleńskiej została ufundowana na obecności generała Błasika w kokpicie, tak teraz wszyscy mówią, że to w ogóle jest bez znaczenia, czy generał Błasik tam był, czy go nie było, bo i tak Przyczyną katastrofy smoleńskiej jest sławny błąd pilota, tak jak było uzgodnione na samym początku. Przypominam, że pan minister Sikorski to wiedział, zanim jeszcze Rosjanie jakiekolwiek orzeczenie wydali, więc na pewno, na pewno taka wersja została wstępnie zatwierdzona jeszcze przed katastrofą. To jestem co do tego coraz mniej wątpliwości jest w miarę upływu czasu. Jeśli wojna na górze potrwa jeszcze trochę, to przecież eksperci nie, krakowscy mogą jeszcze w tym zamieszaniu odczytać inne słowa. Co by było, kto wie, czy nie odczytają nawet odgłosu wybuchu bomby na pokładzie samolotu. Ciekaw jestem, jaką wersję do lansowania wtedy dostaną autorytety moralne i konfidenci w mediach, bo <laughs> jakąś wersję na pewno dostaną. Być może, że dostaną taką wersję, że ewentualna obecność bomby na pokładzie też nie ma najmniejszego znaczenia, bo przyczyną przecież nie była żadna bomba, tylko błąd pilota, tak jak było ustalone od samego początku.